Cześć, witajcie moje drogie kociaki. W dzisiejszym filmiku przejrzymy sobie najnowszą aktualizację świąteczną, zimową, bo jak widzicie dookoła mnie już próży pięknie śnieg. Szkoda, że na zewnątrz za oknem w prawdziwym życiu nie ma śniegu. Na samym początku oczywiście chciałabym podziękować moim najnowszym subskrybentom. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za subskrypcję. Jeżeli chcecie się pojawić tutaj na ekranie, to dajcie suba i kliknijcie dzwoneczek, a myślę, że z pewnością w dalszych filmach się tutaj pojawicie. To co, zaczynajmy. Moi drodzy, zima nas w końcu przywitała, przynajmniej w gierce, tak jak już powiedziałam. Co nowego dzisiaj mamy w naszej aktualizacji? Uwaga, droga pioniera powróciła. Mamy drugą część naszego ukochanego <laughs> premiera chciałam powiedzieć, pioniera. Tym razem mamy szlak zimy, więc te nagrody są super. Z tego co wiem, to niestety, ale muszę was zasmucić. Wiem, że istniał bug na drogę pioniera, na tą wcześniejszą drogę. Niestety ten bug został naprawiony, więc musimy czekać, aż ktoś wykombinuje totalnie inną metodę na wbijanie tej drogi. Po prostu niestety będziecie musieli uczciwie grać, ale niemniej uważam, że warto, bo bardziej mi się te nagrody podobają niż od tamtej drogi pioniera. No nic, moi drodzy, ale tak na sam początek, słuchajcie, mamy nowy kod na Star Coinsy! Tak, Jezu, kto nie lubi darmowych Star Coinsów, bo ja uwielbiam, zwłaszcza że nie jestem zbyt bogata aktualnie. Zawsze mi się coś przyda, z chęcią wszystko przyjmę do siebie. Moi drodzy, kod na Star Coinsy to It's Snowing. Daje to nam 50 Star Coinsów. Okej. Wow, niesamowite, nie? Po prostu postanowili nas rozpieścić na te święta. Ja tam nie narzekam, ja się bardzo cieszę, bo no widzicie, ile mam Star Coinsów, stać mnie tylko na jednego konia. No i właśnie przez to, że niestety stać mnie tylko na jednego konia, to nie zrobię wam dzisiaj openingu, że tak to ujmę, konia, kupowania konia. Musicie mi wybaczyć, obczajmy sobie koniki, ale kupowanie konika sobie zrobimy w innym dniu. Pozwólcie, że oprowadzankę, czyli zadanie, które przed chwilką wzięłam, pominiemy sobie, bo myślę, że każdy chce sobie to na swój sposób wszystko przejrzeć, a poza tym myślę, że sami jesteście też obeznani z całą wioską świąteczną, bo właściwie niczym się mapa nie zmieniła od ostatniego roku. Ewentualnie dodali parę nowych elementów. Pamiętajcie, że całość trwa do 8 stycznia, więc macie czas na spokojnie. Droga Pioniera też trwa do 8 stycznia, więc póki macie czas, to grajcie w nasze kochane koniki, bo później będzie niefajnie. I to jest właśnie ten pierwszy konik, którego zaspoilerowałam wam w ostatnim filmie. Jak widać, rogi są okej, czyli tak to ugrali. No ale nie poprawili tych rogów. Bardzo mi się podoba, że to jest model American Saddlebred, bo osoby, które są na moich streamach, wiedzą, że ja kocham te konie, bardzo kocham te konie. Bardzo, bardzo, bardzo. Jezu, cudowny jest. Jak będę miała więcej Starcoinsów, to ja go kupuję. Mimo że te rogi to... Bez tego kolorku jest ładny, no nie ukrywajmy, jest piękny, wygląda na takiego, wiecie, ej, o, wygląda jak Adam Mickiewicz. Nie widzicie tego? Nie wiem, ej, Nie wiem, czemu mi się to skojarzyło. Ej, Adam, dlaczego mi zrobiłeś traumę na polskim? Drugi to jest ten piękny koniś, który ma ładnie już rogi rozstawione, bo tamten to widzieliście, że... Nie no, ten też ma za uszami, ale u niego to już lepiej wygląda, bo te rogi jeszcze przed wychodzą, przed te uszy, przed pyszczek. I też jest piękny, ale jak miałabym wybierać, to chyba bym wybrała sobie tamtego American Saddlebred, bo Saddlebred. No bo po prostu jakoś tak lepiej mi spasował, mimo że ten jest uroczy. Nie wiem, jeżeli nagle się wzbogacę o nie wiadomo ile starcoinsów, a ja nie znam się pod tym kątem, bo czasami jestem wybuchowa i nagle wydaję nie wiadomo ile kasy na tą grę. Może jak będą podwójne starcoinsy i okaże się, że kupię wszystkie. Tutaj jak widać mamy jeszcze miejsce na inne konie, które prawdopodobnie pojawią się w kolejnych aktualizacjach, ponieważ w treści aktualizacji było wspomniane tym, że kolejne dodatki pojawią się w następnych dniach. Poza tym pamiętacie, jeżeli oglądaliście mój poprzedni film, że faktycznie były spoilery na znacznie więcej koni niż tylko te dwa. W sumie to się zdziwiłam troszkę, że na sam start dodali tylko dwa konie, jakby nie mogli, wiecie, po prostu od razu wszystkich dodać. Nie wiem, co to za problem, bo myślę, że tylko na tym by wyszli dobrze. Poza całością mamy też nasz kochany kalendarz adwentowy. Mamy dzisiaj 4 grudnia, więc już się pojawiły wcześniejsze, że tak powiem, przedmioty i sobie go wspólnie otworzymy. Kurtka cynamonowa Błogość. Dobrze widzę? Błogość? To mi się jest napisane Błogość. I ma 8 jazdy, super. W końcu oni po prostu zaczęli dodawać ciuchy, które są faktycznie dobre na jazdę. Co ja tutaj dostałam? Błyszczący klejnot. A, dobra, czyli hajsik. Dalej mamy... No właśnie, to jest to, o czym wam wspomniałam, czyli Star Coins. To już na samym początku wam o tym mówiłam. I kupon na 7 dni stajennej. O mój Boże, w końcu coś, co mi się naprawdę podoba. To jest naprawdę osoba, która w zespole Star Stable wymyśliła pomysł, żeby dodać kupon na stajenną, aniżeli byśmy mieli cały czas to kupować, powinna dostać awans i to potrójny, poczwórny, po szósty? Pozwólcie, że ja zadanek nie będę robić, bo wychodzę z założenia, że zadanka lepiej robić na streamach. O, się driftam, driftem się kołyszę. Co ja gadam? Ślizgam się driftem, a nie kołyszę. Kobieto, weź, mów po polsku. Uwielbiam, uwielbiam się ślizgać po lodzie. Ale w realu już nie. Jak jestem na łyżwach, to ja się wywalam co 2 sekundy. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wy też się wywalacie na lodowisku, jak jesteście. A jeżeli się nie wywalacie, to też dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam was. Poza całą naszą wioską świąteczną na Jorwiku, czyli jak już sobie stąd wyjdziemy, jest jeszcze zorza polarna. Więc mamy po prostu już na całego zagwarantowaną zimę. Dobrze, że zima jest przynajmniej tutaj, bo ja za oknem u siebie nie widzę zimy. U was jest śnieg? Ej, ale nie, serio, pytam, jest u was śnieg? Bo u mnie po prostu, wiecie, 4 grudnia, a jest deszcz cały czas. Trochę mnie to smuci. A więc, moi drodzy, to by było na tyle na dzisiaj. Taki szybki filmiczek. Zapraszam was do zapoznania się sami z tą aktualizacją, bo ja nie chcę wam frajdy odbierać. Wy mnie znacie, ja wam daję fan, żebyście sami wszystko odkrywali.
Dałam wam najważniejsze informacje, czyli konie, aktualizacja, Starcoinsy, dobra, Starcoinsy na pierwszym miejscu. Kogo obchodzi aktualizacja? Mamy darmowe Starcoinsy, come on! No i oczywiście drogę pioniera. Pamiętajcie, że Bóg niestety już nie działa, więc musicie sobie... Nie odebrałam punktów. O no proszę. <laughs> Okej, dobra. Więc musicie sobie niestety jakiś inny bóg znaleźć. Na pewno jesteście wszyscy bystrzy, po prostu SSO jest bystra, na pewno ktoś wpadnie na jakiś pomysł. A ja się z wami żegnam, moje drogie kociaki, więc buziaki, kociaki i pa pa!